Dzień dobry! Stęskniliście się za tą ścianą? Bo ja w sumie tak. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Chociaż mnie powysypywało po polskiej wodzie. Ale to nic. Jakieś straty muszą być. Ja dzisiaj wstałam o godzinie 7, co jest w ogóle wow. Byłam z psem na spacerze, zjadłam śniadanie, odkurzyłam, umyłam podłogi, posprzątałam, nastawiłam dwie pralki prania. A teraz się idę zbierać. Bo co? Bo jadę do moich rodziców po wałóweczkę od babci. Bo wczoraj wrócili. Także tak, wczoraj niestety nie nagrywałam nic. Kompletnie nic. A to ponieważ i aczkolwiek dlatego, że telefon był pełny. Znaczy karta pamięci? No chyba tak. I laptop też był pełny i niestety nie było miejsca na nic, ale nic się wczoraj też nie wydarzyło. Jechaliśmy, mieliśmy dwa wypadki naprawdę bardzo poważne. Ludziom po prostu odbija, jak widzą słońce. Naprawdę. To samo było też w Szczecinie. Koleś się po prostu tak przygazował na zakręcie, że się aż obrócił. Muszę kichnąć. Kichnęłam. Dobra, także ja idę się przebierać. Właśnie wróciłam z psem z drugiego spaceru, bo do wieczora już musi wytrzymać. A wczoraj właśnie jak jechaliśmy, to wyjeżdżaliśmy ze Szczecina, było słońce. Zaraz złapał nas grad, porządny naprawdę. Potem padał deszcz ze śniegiem. Przyszedł czas również i na śnieg, który utrzymywał się na drodze i na poboczu. Dobrze, że mamy jeszcze opony zimowe. I tak, później świeciło słoneczko, deszcz, słońce i tak się to zmieniało. Byliśmy koło 16 chyba w domu. Coś jeszcze? Właśnie, godzinę później przyjechał pies i padliśmy obydwoje. A dzisiaj Nils musiał iść szybciej do pracy, więc ja wstałam wcześniej. Nie wiem, czy ktoś tak ma, ale ja, jeżeli Nils idzie szybciej do pracy, to i ja wcześniej wstaję. Moje włosy. Ciekawa jestem, jaką zmianę dzisiaj mi moje dwie fryzjerki zaproponują. Właśnie, jest godzina 5 po 12, 15 po, no 20. Muszę wyjść. Także wydaje mi się, że się zobaczymy potem.
Meine Damen und Herren, wir erreichen nun Lübeck Hauptbahnhof. Unsere Zugfahrt endet dort. Es werden alle vorgesehenen Anschlusszüge erreicht. Im Namen der Regionalbahn Schleswig-Holstein verabschieden wir uns nun. Auf Wiedersehen.
Ja, ich habe ja nur zum Waschen mitgenommen. Weil es ist ja schon kalt. Bist du kalt?
Kochani, ja dotarłam. Tam w oddali możecie widzieć kościół mariacki. A tu schowana jest brama holsztyńska. Niestety duży ruch w mieście. A ja idę dalej. Że ja tutaj przyjeżdżam, to zapominam niestety, że tutaj jest bliżej morza, bo tylko 15 kilometrów i strasznie wieje, czego akurat po drzewach ani po pogodzie nie widać, ale moje ręce już są skostniałe. A do tego założyłam szalik już i zimową kurtkę mam dalej, także jest naprawdę zimno. W tej części miasta akurat nie ma co za bardzo pokazywać. No moi drodzy, zapamiętajcie ten widok, bo niedługo się coś tu zmieni na głowie. A później idę do mamy, żeby mnie ścięła. Muszę się patrzeć, bo remontują chodnik. A tu rowery jeżdżą. Rowery w ogóle mają wszędzie pierwszeństwo. Tak to jest w Niemczech. Jestem mistrzem kadru, ale nie mogę wziąć wyżej telefonu, bo na tej ręce mam wielką, olbrzymią torebkę. Także do potem. Jakby mało jeszcze było drogi, to proszę.
Chyba nie za bardzo coś widać, chociaż w tym słońcu chyba trochę lepiej. Idę na ścinanie, a zanim to pójdę jeszcze do Porix. To potem. Mam kaptur, bo naprawdę wieje. I patrzenie na drogę i gadanie to jest ciężkie. Jeszcze uważanie na rowery. Dobra, pogadamy później. Powiem wam, że efekt jest naprawdę naturalny. Fajnie to wygląda. Jak obetnę włosy, będzie to wyglądało na pewno jeszcze lepiej. Dobra. Jestem na miejscu. I muszę przejść.